Hej, z tej strony Tomek. Witajcie w konkretnym kontencie. Dzisiaj opowiem Wam o książce Transmisja Marcina Strzyżewskiego, czyli moim zdaniem jednej z lepszych pozycji postapokaliptycznych ostatnich lat. Zapraszam. Zanim książka stała się tym, co możecie teraz zobaczyć w mojej dłoni, przeszła długą drogę, ponieważ autor w celu jej wydania założył projekt na portalu Wspieram To, gdzie jeszcze roboczo ta pozycja nazywała się Reportażami ze strefy zakazanej. Pomimo tego, że próg pozwalający na ufundowanie nie został zrealizowany, to z autorem skontaktowało się wydawnictwo poznańskie i książka została wydana w ramach serii Czwarta strona fantastyki. Pierwsze wrażenia, jakie można mieć, to pewna toporność okładki serii. Trzeba przyznać, że twórcy starali się tutaj upodobnić na jakieś metalowe płyty, coś takiego. Wiadomo, mamy takie motywy w samym logo Fallouta. Jednak przyznam szczerze, że wygląda to troszeczkę biednie. Wydaje się, jakby książka była częścią czegoś bez większego polotu, nie miała jakichś cech indywidualizujących. Jednak to tylko pierwsze wrażenie, ponieważ Transmisja jest jednym z większych unikatów na rynku ostatnich lat i przyznam szczerze, że jako polskie postapo znakomicie sprawdzałoby się także w konkurowaniu z dziełami ogólnoświatowymi. Główna oś książki opowiada historię Timura Denkina, czyli reportera redakcji Shanghai Riba. Jest to o tyle ważne, ponieważ w uniwersum przedstawionym w książce doszło do wojny atomowej, jak to często bywa w dziełach postapokaliptycznych. Jednak została nim dotknięta tylko część świata. Konkretnie chodzi o Stany Zjednoczone. Pozostała zaś jego część, czyli Europa i Azja, oprócz Afryki, na której występuje zagadkowa epidemia, jak najbardziej ma się dobrze i rozwija się tam cywilizacja. Timur jest reporterem, który wyrusza do właśnie miejsc, w których miała miejsce apokalipsa i przedstawia życie ludzi. Jego losy ulegają zmianie w momencie, w którym otrzymuje propozycję przedstawienia rzeczywistości panującej w świecie postapo w zupełnie innej formie, w formie materiałów wideo, które pokazywałyby jego autentyczną, kilkumiesięczną wyprawę przez ruiny zniszczonej Ameryki. To właśnie swoiste zetknięcie dwóch światów, czyli świata zaawansowanej cywilizacji Chin i samego Timura, który jest mieszkańcem Nowego Świata, z rzeczywistością post-apo występującą na terenach Stanów, jest najciekawszym elementem książki. Postać Timura jest swoistym łącznikiem pomiędzy tymi dwoma światami i nie może się odnaleźć w żadnym z nich. Oprócz tego można także powiedzieć, że autor naprawdę dobrze poradził sobie z wykreowaniem świata postapo. W większości przypadków mamy tutaj tylko zasygnalizowane, że dochodzi tam do różnego rodzaju patologii, władza silniejszego jest dominująca. Natomiast w książce Marcina Strzyżewskiego faktycznie widać sceny, które to pokazują. Widać, że mieszkańcy Ameryki po katastrofie faktycznie mają problemy zarówno z opieką zdrowotną, w najprostszych sprawach, panują tutaj wojny religijne, oczywiście spotkamy także kanibali i tego typu inne rzeczy. Jednak wszystko jest to pokazane naprawdę dobrze i stosunkowo nowatorsko. Nie mamy tutaj otartych schematów. Jest obecny właśnie naturalizm, brutalność, jednak przedstawiana w dobry i mający głęboki sens fabularny sposób. Książka ma również drugie i trzecie dno, które dotyczy zarówno samych przyczyn, dlaczego tylko część świata została objęta globalną katastrofą, jak i tego, kto ją spowodował. Nie będę zdradzał za wiele szczegółów, powiem jednak, iż sam zamysł był bardzo dobry, jednak zakończenie książki troszeczkę rozczarowuje, jest przekombinowane. Sama główna oś polegająca na zetknięciu dwóch światów jest bardzo dobrym materiałem na główną fabułę, a w pewnym sensie dodatkowe dna prowadzone aż do samego końca tylko ją komplikują. Dla mnie było to niepotrzebne. Spokojnie książka mogłaby się obyć bez tego. Do drobnych wad książki mogę zaliczyć właśnie kwestię przekombinowanego zakończenia, jak i pewnych drobnych braków stylistycznych i warsztatowych, jednak myślę, że jak na książkę, która startowała z portalu Wspieram To i dopiero potem ukazała się nakładem wydawnictwa, i tak wygląda to bardzo, bardzo dobrze i przewyższa obecne standardy. To zaś, co jest największym plusem transmisji, to naprawdę nowe spojrzenie na postapokalipsę, ponieważ wydawałoby się, że mamy tutaj świat, który znamy, tak, z innych uniwersów, czyli świat zniszczony przez wojnę atomową, ale postać głównego bohatera, który jest łącznikiem pomiędzy światem cywilizacji i światem dziczy, atomowej dziczy, i właśnie rozdziały, sam konstrukt książki, który polega na tym, że niektóre fragmenty mamy osadzone w rzeczywistości postapokaliptycznej, a inne w rzeczywistości kontynentalnych Chin, gdzie cywilizacja jak najbardziej ma się dobrze, Powoduje, że książka jest nowatorska, że w inny sposób patrzymy na tą postapokalipsę. Patrzymy na nią oczami ludzi, którzy nadal żyją normalnie i widzą sytuację mieszkańców Ameryki jako coś ciekawego, interesującego, jako swoistą ciekawostkę, można powiedzieć reality show, w którym główną rolę gra nasz bohater. Z tego właśnie powodu serdecznie polecam Wam Transmisję. Jest to jedna z lepszych pozycji postapo ostatnich lat i zapraszam do jej przeczytania. Dzięki.